Dobrze, a kolejny rzut karate. Tani Otoshi. Tu będziecie zaskoczeni. Robiliście go milion razy. Milion razy wykonywaliście ten ruch. I właśnie. I teraz wam pokażemy, który to jest ruch. Który to jest ruch? Oczywiście możemy sobie to wykorzystać. Stąd możemy zrobić jako obrona przed jego uderzeniem. Uderza, sobie wchodzę, kontratakuję, tak, czy gdzieś tam. I co teraz robię? Wchodzę. Kakedachi. Pamiętamy, że jest to pozycja przygotowawcza do rzutów, stąd jest karate. Hop. Raz. Skręcam się i stąd lecę. Hop. Bach. Brzdęk, pęk i zmięk. Tak? Tani Otoshi, bo kiedyś był taki pan, nazywał się Otoshi, lubił wędrować po barach, ale że był strasznie skąpy, to mówili na niego, że jest tani, tak?
I był tani.
Że tani Otoshi. Przyszedł, ktoś do niego podchodził, a przepraszam, mógłbyś tam dorzucić do wina, a sali zawsze padał, jego nie pytaj, on jest tani. Tak? Stąd tani Otoshi, tak? Bo jak go ktoś nagabywał i zaczepiał, to on właśnie tak go rzucał. I
Podchodził z ręką, daj pięcioka, a tu pach rzut.
Tak, i właśnie stąd się przyjęła nazwa tegoż rzutu. Zwykły rzut przez bark. Widzimy? Zobaczcie. Uderzył, tak, na przykład po tym wystawiłem go, hop, hop. Pinian go, tak? I kontynuujemy dalej. W tym kata jest ten rzut. Ostatni ruch w tej sekwencji ruchowej Pinian go to jest rzut przez bark. Tak właśnie. Dziękujemy, dziękujemy. Wyrazy uznania musicie wysyłać. Gdzieś tam Madagaskar. Tam pingwinom się przyda. O, chcesz być rzucony w szybszym tempie?
Ach.
Niekoniecznie.
Nie lubiłem taniego Otoshiego.
To wybaczcie, ale tej akcji nie pokażemy wam w szybszym tempie. Co jest zrozumiałe, tak, rzuty to jest naprawdę potężna broń. A w dodatku jesteśmy niewyspani, jest zimno i tak mięśnie trochę sztywne, żeby tam się nic nie stało. Także, no sorry, nie chce nam się. Taki klimat, nie? Ale wy jak najbardziej rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.